Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja Zawsze Dziewica. Bardzo serdecznie witam wszystkich tutaj w domu Matki Bożej w Boleszynie. Znajdujemy się w jej sanktuarium w diecezji toruńskiej, mniej więcej w połowie drogi między Toruniem a Olsztynem, w takiej pięknej scenerii lasów, jezior, Pojezierza Brodnickiego i Iławskiego znajduje się to miejsce, w którym czczony jest wizerunek Matki Bożej Bolesnej już od ponad 300 lat. Pierwsza wzmianka na temat tego miejsca zapisana w księgach, w dokumentach nosi datę czy rok 1402. Jest to wizytacja biskupa, gdzie możemy dowiedzieć się, że to była już bardzo prężna, mocna wspólnota parafialna. Jeżeli chodzi o kult maryjny, to on swój początek ma ponad 300 lat temu, a wiąże się z epidemią zarazy, która na przełomie XVII i XVIII wieku dziesiątkowała żyjących tu ludzi. Epidemia cholery spowodowała, że mieszkańcy Boleszyna i tej okolicy przyszli do kościoła, który wtedy tu istniał, to nie był ten kościół, i znaleźli na ścianie bocznej obraz Matki Bożej z martwym ciałem Chrystusa, Matki Bolesnej. Zwrócili się za przyczyną Matki Bożej do Pana Boga z prośbą o ochronę przed skutkami tej epidemii zarazy. I wówczas dokonał się cud. Nikt nie umarł. W sąsiednich miejscowościach zapełniały się cmentarze choleryczne, a tutaj pozostał pusty plac. Kiedy dowiedziano się o tym w innych miejscowościach, ludzie zaczęli też tu przychodzić, modlić się przed tym obrazem i składali wtedy takie przyrzeczenie, ślub, że jeżeli zostaną uratowani, to każdego roku będą przychodzić na mszę świętą dziękczynną i będą rozsławiać ten wizerunek wszędzie tam, gdzie będą mogli. I rzeczywiście tak się stało. Bardzo szybko wieść rozniosła się i zaczęli tu przybywać ludzie nie tylko z okolicy, ale też z dalszych terenów, z Litwy, z Wejherowa, Torunia, Golubia. Po tych pierwszych ślubach właśnie w czasie tamtej epidemii zarazy ponawiane były te śluby kilka razy, między innymi w 1845 roku, kiedy proboszczem był ksiądz Franciszek Semrau. A także w naszych czasach zostały one dwukrotnie ponowione. Pierwszy raz w 2007 roku, kiedy obraz po długim czasie nieobecności z powodu prac konserwatorskich wracał do swojego miejsca. Ksiądz biskup uroczyście nałożył koronę na wizerunek i wtedy wypowiedział nasze śluby współczesne.
A ostatnie śluby złożyliśmy tutaj, w tym miejscu, w marcu tego roku, kiedy świat doświadczył już tej epidemii czy pandemii koronawirusa. I wtedy właściwie zobowiązaliśmy Matkę Bożą do tego, żeby się o nas zatroszczyła, tak jak zatroszczyła się o tych, którzy żyli przed nami. Matka Boża w tym wizerunku boleszyńskim to jest Madonna Bolesna, matka, która trzyma na swoich kolanach martwe ciało syna. Maryja ma wzniesione wysoko dłonie i zapłakaną twarz, a jej serce jest przebite mieczem boleści. To jest spełnienie tej przepowiedni Symeona z ofiarowania w świątyni. Jest ten wizerunek ozdobiony piękną suknią, która została wykonana jeszcze w XVIII wieku. Z tą sukienką wiąże się też taki mały cud, który pojawił się też i w naszych czasach. Na początku lat 30. nastąpiło włamanie do kościoła, kradzież wielu wotów, ale także część sukienek zerwano z wizerunku Matki Bożej, skradziono też koronę Maryi. I wtedy przebywający tutaj cyganie złożyli się i ufundowali te brakujące elementy, odtworzono je, uzupełniono i właśnie ta sukienka w tej chwili zdobi wizerunek Matki Bożej. Kiedy był Rok Miłosierdzia, Kościół postanowiliśmy otworzyć bardzo szeroko dla wszystkich, którzy chcą się modlić. Kościół był otwarty 24 godziny na dobę, była adoracja. I po 2 tygodniach od momentu, kiedy otworzyliśmy ten kościół w taki właśnie sposób, zadzwonił ktoś, mówiąc, że on ma wota z Boleszyna. Ja mówię, że to jest niemożliwe, ponieważ nam nikt nie ukradł. Nie spodziewałem się, że to będzie dotyczyło sprawy sprzed 80 lat. Ale kiedy ten człowiek przyjechał, zaczął wyciągać z takiej papierowej torby elementy. Ja, znając je z opisów w kronikach parafialnych, wiedziałem, że to jest nasze, że to jest Matki Bożej. Powiem szczerze, nogi mi się ugięły. Zobaczyłem i tę koronę XVIII-wieczną, i te fragmenty sukienek, i wota, które były już przygotowane do pewnie sprzedaży, bo były pocięte na fragmenty. One znajdują się w tej chwili tutaj w gablotach na bocznej ścianie.
Obecna świątynia, w której się znajdujemy, pochodzi z lat 1720-21 i w tym roku rozpoczniemy świętowanie 300-lecia budowy tego kościoła. Ponieważ nie znamy dokładnej daty, wybraliśmy dzień najbardziej uroczysty i ważny dla nas, a więc dzień 15 września, uroczystość Matki Bożej Bolesnej, na inaugurację tych obchodów. Planujemy w tym dniu Matkę Bożą obdarować, a tym darem będą nowe sukienki, które zostały przygotowane specjalnie na jubileusz 300-lecia. Pochodzą one z darów, które ludzie składali. Przez poprzedni rok przynoszono tutaj jako wyraz swojej miłości do Maryi najróżniejsze pamiątki rodzinne, upominki, ślubne obrączki i z tych darów przygotowana została nowa suknia i nowe korony dla Matki Bożej. A korony te pod koniec stycznia tego roku poświęcił w Rzymie Ojciec Święty Franciszek. Nasz kościół parafialny nosi tytuł świętego Marcina biskupa. Jest trzecim kościołem w tym miejscu. Jest to kościół drewniany, modrzewiowo-sosnowy, przykryty dachem z dachówki ceramicznej. Z zewnątrz kościół wydaje się bardzo prosty, skromny, ale kiedy wchodzą do niego osoby, które tu przyjeżdżają, zazwyczaj są bardzo zaskoczone pięknem wystroju i bogactwem tego wnętrza. Na wyposażenie świątyni składają się ołtarze boczne, ołtarz z obrazem świętego Rocha i ołtarz Trójcy Świętej. Następnym ołtarzem, który zdobi świątynię, jest ołtarz Pana Jezusa Ukrzyżowanego z 1746 roku, a więc już przygotowany dla tego kościoła, ale figura Pana Jezusa na krzyżu jest o wiele starsza. Takim najcenniejszym zabytkiem jest monstrancja z 1674 roku, która do dzisiaj jest używana w czasie największych uroczystości, jak Boże Ciało, czy wtedy, kiedy jest adoracja przy Bożym Grobie. Z nowszych elementów wyposażenia znajdujących się w kościele możemy wymienić chór z organami 18-głosowymi, które są też pięknie odnowione w tej chwili, oraz ołtarz główny pochodzący z początku XX wieku.
Na ścianach w prezbiterium obok ołtarza głównego znajdują się gabloty z wotami. Najstarsza tabliczka wotywna pochodzi z 1746 roku. Przedstawiają one najróżniejsze sceny, wydarzenia albo też i części ciała. Odnoszą się do cudów, które się tutaj działy, a więc mamy na tych tabliczkach oczy, ręce, nogi, małe dzieci, serca, ale też znajdują się tabliczki, które przedstawiają krowę, byka, koń jest na jednej tabliczce. To znaczy Matka Boża nie tylko troszczyła się o ludzi, ale też o ich dobytek. Oprócz tych starych wotywnych tabliczek znajdują się też nowe wota. Ja powiem zupełnie szczerze, że niesamowicie byłem wzruszony w ubiegłym roku, kiedy modliliśmy się tutaj o zdrowie dla małego chłopca z parafii, czteroletniego. Rzeczywiście sytuacja była bardzo trudna, a potem, kiedy po dłuższym czasie powrócił do zdrowia i przyszedł tutaj w tych swoich małych rączkach, przyniósł Matce Bożej serduszko ze swoim wypisanym imieniem i złożył je na ołtarzu, to było rzeczywiście niesamowicie mocne, mocne takie doświadczenie. My tutaj czujemy się pod szczególną opieką Matki Bożej. Wiele sytuacji, które nas spotykają, dopiero z perspektywy czasu okazuje się jakimś szczególnym działaniem Pana Boga przez serce Matki Najświętszej. Pamiętam taką sytuację, kiedy zadzwonił tutaj pewien pan z innej części Polski, płakał przez telefon, że umiera mama, że jest teraz operacja na otwartym sercu, że lekarze nie dają dużych szans. Pamiętam, że powiedziałem wtedy przez telefon, że mają mówić różaniec, a ja przyszedłem tutaj, żeby odprawić mszę świętą w jej intencji. I po pewnym czasie rzeczywiście stoją tacy ludzie w drzwiach kościoła i wyjmują takie też piękne serce, które chcą złożyć jako podziękowanie za uratowanie życia mamy. A po roku w pobliżu pojawił się pewien pan, który wypoczywał tutaj po prostu. I w rozmowie doszło do opowiadania o tej historii i ten pan mówi, a ja widziałem to serce, bo jestem lekarzem, który ją operował. I wtedy powiedział takie zdanie, że my wiemy, że oprócz nas jest jeszcze ktoś i jest jeszcze jedna ręka, która działa i to było właśnie takie wydarzenie.
W 1984 roku wyszłam za mąż za Jurka Cichowskiego i osiadłam tutaj w Leźnie. Mieszkaliśmy wspólnie z teściami, z rodzicami Jurka. Byli to wspaniali ludzie. Od nich uczyłam się takiego prawdziwego życia duchowego, bo to byli bardzo religijni ludzie. Teść Aleksander, mój tata, często modlił się wieczorem, wspólne różańce, modlitwy. To mnie bardzo chyba jakoś tak pobudziło do tej naszej wiary jeszcze bardziej. Można powiedzieć, że to rodzice zaszczepili mi też tą miłość do Matki Bożej, do Kościoła, w której my teraz trwamy naszą rodziną. Często proszę o błogosławieństwo dla moich dzieci, wnuków. Prosimy o zdrowie, żeby nam jakoś to życie rodzinne trwało. Pomaga mi w tym też mąż. My jeździmy do Boleszyna na adorację. My głośno się modlimy, mówimy różańce, koronki. Wspólnie prosimy Matkę Bożą, aby nas wspierała w tym życiu duchowym. I mi się wydaje, ja czuję to, że Matka Boża jest zawsze przy nas.
W tej naszej parafii, która ma nieco ponad 1000 osób, 250 rodzin, żyjemy rzeczywiście wiarą. Chcę się troszkę pochwalić tym, że żyjemy w takiej wspólnocie mocnej. W niedzielę w czasie mszy świętej uczestniczy od 50 do 60% w taką normalną, zwykłą niedzielę. Mamy służbę liturgiczną, to jest prawie 40 ministrantów, przepięknie służą. Mamy służbę liturgiczną dzieci, którzy chociażby przynoszą dary do ołtarza. Jest żywy różaniec, oczywiście fundament modlitewny. Są róże, które omadlają te wszystkie nasze sprawy. Działa wspaniale Rada Parafialna, która jest dla mnie wielką pomocą i od wielu już lat ta Rada Parafialna jest wybierana przez parafian w formie głosowania, wskazywania z każdego odcinka kolędowego jedna osoba jest takim delegatem, a więc to nie jest tak, że proboszcz sobie dobiera, ale ludzie wskazują swoich przedstawicieli. I to rzeczywiście też się sprawdza, to świadczy też o odpowiedzialności za wspólnotę parafialną ludzi świeckich, z czego bardzo się cieszę i za co bardzo dziękuję.
Życie w sanktuarium ma swoje realia, swój rytm. Tak jak w każdej parafii sprawowane są msze święte w dni powszednie, msze święte niedzielne, świąteczne, ale poza tym to miejsce naznaczone jest też chociażby modlitwą adoracji każdego dnia od godziny 9 rano do godziny 23 Kościół jest otwarty, jest możliwość adorowania Pana Jezusa w Eucharystii. Każdego roku od maja do września przeżywamy 5 pierwszych sobót miesiąca. Także wśród tych różnych nabożeństw chciałbym zaprosić chociażby na trzecie piątki miesiąca, to Wieczory Miłosierdzia, które przeżywamy razem z Maryją. Poza liturgią także to miejsce jest takim miejscem, gdzie staramy się dzielić kulturą. Odbywają się tutaj koncerty, takim już tradycyjnym od kilkunastu lat odbywającym się koncertem są koncerty boleszyńskie w pierwszą niedzielę października, a także koncert bożonarodzeniowy, kolędowy 6 stycznia. Mamy w parafii, to też jest taki ewenement, są 4 odpusty, a więc odpust Trójcy Świętej związany z początkiem istnienia parafii, on jeszcze z czasów średniowiecza istnieje. Jest odpust Matki Bożej Bolesnej, to jest ten główny odpust, główna uroczystość związana z wizerunkiem Madonny, ale też jest odpust Matki Bożej Różańcowej. Ten odpust wprowadził ksiądz Augustyn Helsberg w drugiej połowie XIX wieku. Zakładał wtedy róże różańcowe i prawie wszyscy mu się zapisali do żywego różańca. I kiedy było święto tej wspólnoty, no to wszyscy przychodzili i tak powstał odpust różańcowy i do dzisiaj on także istnieje, jest uroczyście obchodzony. I odpust oczywiście świętego Marcina, biskupa, patrona tego kościoła. A poza tym są też małe odpusty związane z patronami tych wsi, kiedy na mszę świętą przychodzi wspólnota danej wioski. Modlimy się o błogosławieństwo w rodzinach, także modlimy się za zmarłych z tych rodzin. Tych odpustów jest 6, to już jest razem 10. Msza święta 8 września, kiedy każdego roku ponawiamy to zobowiązanie podjęte 300 lat temu w czasie epidemii zarazy. Żeby nie poszło w zapomnienie, Najświętsza Maryja Bolesna parafia ślubowała. My ślubujemy w imieniu naszych wiosek, w imieniu naszych dzieci i ich potomków, zbierać między sobą w każdej wsi na uroczystą, dziękczynną mszę świętą, która ma się odprawić co rok w Dzień Narodzenia Matki Bożej, na podziękowanie Panu Bogu za odebrane łaski.
Ponieważ w czasie cholery w sąsiednich parafiach pomora dużo zebrała ofiar, Boleszyn za pomocą Matki Bożej został ocalony. Czyniąc ten ślub w imieniu naszych dzieci i ich potomków na zawsze, uważamy, że przez to na nich nie wkładamy nieznośny ciężar, ale owszem, ich to pobudzać będzie do żywej wiary i większej gorliwości w służbie Bożej. Boleszyn, 8 września 1845 roku. Pozdrawiam serdecznie wszystkich.